Szczyt klimatyczny TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jesteśmy w Warszawie, gdzie rozmawiamy o sprawach najważniejszych z perspektywy ekologii, a skoro ekologii, to oczywiście także naszej przyszłości. Kolejna z debat za nami i będziemy odpowiadać na pytania na gorących krzesłach. Moim i Państwa gościem jest pan Jan Rączka, E S G Senior Advisor z P W C. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Chcemy mieć stabilny system energetyczny, co jest nam potrzebne, żeby faktycznie było to możliwe?
Myślimy o magazynach energii na dużą skalę. Są dostępne technologie dawnego typu, takie elektrownie szczytowo-pompowe wodne. Cały czas mamy potencjał, jest lokalizacja w miejscowości Młoty w, na południu Polski, w Sudetach, ale też oczywiście chcielibyśmy, żeby było jak najwięcej takich nowoczesnych magazynów energii, podobnych trochę jak technologie wykorzystywane w samochodach elektrycznych, po prostu są to baterie litowo-jonowe. Natomiast dużo jest do zrobienia w ramach samego systemu, tak? To znaczy, że przede wszystkim musimy mieć zróżnicowany miks energetyczny, chcemy dostawić dużo mocy wiatrowych, szczególnie na Morzu Bałtyckim. Bardzo dynamicznie rozwija się fotowoltaika, natomiast one się charakteryzują dużą zmiennością. Na razie mamy całkiem bogatą flotę elektrowni węglowych, które dobrze sobie radzą z tymi zmiennymi źródłami O Z E, natomiast w przyszłości te rozwiązania muszą być bardziej zaawansowane. I tutaj myślimy o elektrowniach gazowych jako takiej przejściowej technologii. One potrafią bardzo szybko reagować na zmianę zapotrzebowania na moc. Natomiast w długiej, w długiej perspektywie to jednak to będzie rozwiązanie oparte na wodorze, gdzie po prostu te nadwyżki energii z wiatru i słońca będą przekształcane w wodór, a potem ten wodór będzie mógł być w różny sposób wykorzystywany w celach energetycznych albo przemysłowych.
Czyli mówimy tu już trochę o przyszłości, a jeżeli chodzi o te nowe technologie, bo trochę rozpoczął Pan ten temat, proszę powiedzieć, gdzie ich brakuje, żebyśmy mogli jeszcze prężniej dochodzić do tych celów stawianych przez Unię Europejską klimatycznych.
W takich branżach produkcyjnych, na przykład wytwarzanie cementu, hutnictwo i metalurgia, chemia ciężka, nawozy sztuczne, to są bardzo, bardzo energochłonne sektory, a cały czas nie mamy po prostu technologii. Tak? To jest zupełnie inna sytuacja niż w przypadku elektro, systemów elektroenergetycznych, czy też ciepłownictwa, czy teraz obecnie motoryzacji, właśnie bardzo trudno zaproponować technologię produkcji cementu, która by nie powodowała emisji C O dwa, a cement jest no, powszechnie wykorzystywany, wiąże się z bardzo wieloma branżami, prawda? Więc jak gdyby nie możemy sobie pozwolić na to, żeby zrezygnować ze stosowania cementu, a cały czas nie mamy dobrego pomysłu, jak wytwarzać cement bez emisji C O dwa.
Czyli co jest nam potrzebne, żeby zapełnić tę lukę?
Badania i rozwój, postęp technologiczny. To, że teraz nie wiemy, jak to zrobić, nie znaczy, że nigdy nie będziemy wiedzieli, tak? Właśnie tutaj może wróćmy na chwilę do branży elektroenergetycznej. Ten postęp, jaki się dokonał w obszarze turbin wiatrowych albo instalacji fotowoltaicznych, to jest naprawdę, naprawdę niewiarygodne. Tak? To znaczy nie ma najmniejszej wątpliwości, że teraz to są najtańsze źródła energii, gdzie jeszcze dwadzieścia lat temu no to można było to postrzegać jako taką luksusową fanaberię, prawda? Teraz jest to po prostu bardzo powszechne rozwiązanie i jest konkurencyjne cenowo, prawda? Więc te zjawiska mają też taki charakter globalny, to znaczy, że jeżeli ktoś opracuje tą technologię, to ona może być wykorzystywana we wszystkich krajach, prawda? W związku z tym korzyści z zwiększenia skali wykorzystywania tej technologii natychmiast przekładają się na też dodatkowy bodziec do postępu, prawda? Więc bardzo potrzebujemy właśnie tutaj nowych technologii, żeby poradzić sobie ze zmianami klimatu.
Żeby one były, potrzebujemy też dużego nacisku i finansów kładzonych na edukację, żebyśmy mieli tę wykształconą kadrę, która faktycznie będzie nam mogła zapewnić te nowe rozwiązania.
Uważa się, że w sektorze zielonych technologii, czy w ogóle szerzej ochrony środowiska i ochrony klimatu, to właśnie będziemy mieli do czynienia z największym wzrostem zatrudnienia w ciągu najbliższej dekady. Także mogę to potwierdzić, tak.
Miejmy nadzieję, że tak będzie i że faktycznie za rok, kiedy będziemy rozmawiać, będą już nowe rozwiązania, które pomogą nam w szybszym tempie osiągać te bardzo ambitne cele stawiane przez Unię. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.